Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Coraz bardziej ewoluująca we wszystkim, Dacia Sandero Stepway jest wersja standardowego Sandero o wyglądzie crossovera, samochodu bardzo lubianego przez publiczność. W tym artykule opowiadamy o jego cechach, w tym o jego zaletach i drobnych wadach. Zalety modelu Dacia Sandero Stepway. Dacia Sandero Stepway to podwyższona wersja Sandero, samochodu, który od ponad 10 lat zajmuje ważne miejsce na rynku dzięki swojej superkonkurencyjnej cenie, niezbędnemu, ale wystarczającemu wyposażeniu, przestrzeni na pokładzie i różnym paliwom, benzynie lub LPG. Pod koniec 2020 roku do salonów trafiła trzecia generacja, bardziej nowoczesna, ale wciąż prosta i niezbędna. Zacznijmy od zalet. Pomimo faktu, że ceny nowych samochodów rosną od lat, Dacia Sandero Stepway i ogólnie Dacia nadal potwierdza swoja pozycję jako prawdziwy punkt odniesienia wśród niskobudżetowych samochodów, które nie mają czego zazdrościć innym. Na przykład nowe Sandero korzysta z platformy CMF-B najnowszego Clio i Captur, z wyraźną poprawą dynamiki jazdy w porównaniu do przeszłości. A dodatkowo ci, którzy dużo jeżdżą po mieście, mogą zdecydować się na automatyczną skrzynię biegów CVT. Wersja Stepway wygląda jak nowoczesny crossover bez zbędnych dodatków, mierząc 4,10 metra długości, 1,85 metra szerokości i 1,58 metra wysokości, z rozstawem osi 2,60 metra i bagażnikiem o pojemności 410 litrów. Ogólnie rzecz biorąc, wnętrze jest przestronne, dzięki regularnym kształtom nadwozia i dostępowi ułatwionemu przez większy przeswit. Brak podłokietnika pośrodku i niezbyt wyraźny tunel to idealne rozwiązania zapewniające komfort nawet 5 osobom. Krótko mówiąc, praktyczna i racjonalna, Dacia Sandero Stepway nie rezygnuje z niczego, nawet jeśli trzeba przymknąć oko na pewne szczegóły. Oto one. Drobne wady Daci Sandero Stepway. Usterki występujące w Daci Sandero Stepway nie są poważnymi niedociągnięciami, zwłaszcza biorąc pod uwagę segment rynkowy samochodu. Cechy takie jak odkryty próg bagażnika SA w rzeczywistości uważane za drobne usterki, które można również znaleźć w samochodach o wyższym standardzie, podobnie jak twarde tworzywa sztuczne użyte do prawie całej tapicerki. Kolejna drobna uwaga? W pełni LEDowe reflektory, które świeca dobrze, podczas gdy światła drogowe SA nadal halogenowe. Mówiąc dokładniej, jedyna prawdziwa wada jest niekompletne wyposażenie z zakresu bezpieczeństwa czynnego, Euro NCAP przyznał najnowszej generacji Daci Sandero Stepway tylko 2 gwiazdki na 5, nie z powodu kwestii konstrukcyjnych, ale głównie z powodu braku systemów ADAS, takich jak utrzymywanie pasa ruchu, którego brakuje we wszystkich wersjach, oraz słabego działania automatycznego hamowania awaryjnego, które widzi tylko inny pojazd bez rozpoznawania pieszych i rowerzystów.
Podsumowując, Dacia Sandero Stepway z pewnością nie będzie jednym z najbardziej zaawansowanych technologicznie samochodów na świecie. Ale za swoja niska cenę, od 13 450 euro, oferuje więcej niż dyskretny sprzęt bezpieczeństwa idealny do użytku miejskiego, do którego jest rzekomo dedykowany. Opublikowano w samochody benzynowe samochody z LPG crossover przewodnik zakupowy a WordPress Commenter Hello World.